Cześć! Witam się z Wami w ten cudowny wtorkowy poranek. Bez względu na to, o jakiej porze oglądacie ten film, ja ten dzień zaczynam właśnie tutaj. Jesteśmy na 13. piętrze w mieszkaniu o powierzchni 69 metrów, a całe mieszkanie zostało wykończone w stylu nowoczesnym z nutką minimalizmu. No nic, bez dalszego przedłużania zapraszam Was do filmu. Mieszkanie składa się z dwóch pokoi, salonu z aneksem kuchennym, łazienki oraz dwóch pomieszczeń do przechowywania, czyli garderób. Dodatkowo do mieszkania przynależy ogromna komórka lokatorska o powierzchni 8 m2. Oglądanie mieszkania zaczniemy od salonu z aneksem kuchennym. Ma on prawie 24 metry i jak sami za chwilę zobaczycie, został bardzo sprytnie rozplanowany. Mamy tutaj kanapę, za nią tą piękną, ozdobną ścianę w odcieniu perłowym. Idąc dalej, klasyczny stolik kawowy i ozdobna pufka. No i na sam koniec szafka RTV, za nią piękne ozdobne lamele, a tutaj już część aneksu kuchennego, czyli taka szafka, na której położycie jakieś zdjęcia, ozdoby. Idąc dalej, przechodzimy do strefy jadalnianej. Mamy tutaj stół, piękną, ozdobną lampę oraz te designerskie krzesła. Musicie przyznać, że wygląda to bardzo spójnie i ciekawie. Za mną znajduje się aneks kuchenny. Jest tu bardzo dużo blatu roboczego, na którym będziecie mogli przygotowywać pyszne posiłki. Zabudowa szafek w tym ciemnym odcieniu drewna. No i sprzęty takie jak płyta indukcyjna, okap i piekarnik. No i tutaj jeszcze kończąc temat aneksu kuchennego, mamy te piękne płytki z motywem marmuru. Zobaczyliście już salon, ale to nie jest najlepsza część tego mieszkania. Za chwilę pokażę Wam ogromną loggię, z którą rozciąga się widok na panoramę całego Poznania. Zaraz obok aneksu kuchennego mamy szafę w zabudowie, w której pomieścicie swoje wszystkie potrzebne rzeczy. A idąc dalej, idziemy do pierwszego z dwóch pokoi. Możecie go wykorzystać na biuro lub pokój dla dziecka, ale myślę, że biuro będzie tutaj idealnym przeznaczeniem, ponieważ mamy piękne światło dzienne wpadające przez okna i stąd również mamy wyjście na naszą cudowną loggię. Układ mieszkania jest bardzo ciekawy. Mamy tutaj dość spory korytarz, ale został on w pełni wykorzystany. Pierwsze drzwi po mojej prawej stronie są do pierwszej garderoby. Mamy tutaj już gotową zabudowę i to jest kolejne miejsce, gdzie będziecie mogli schować swoje rzeczy, kurtki, ubrania, buty czy coś innego. Naprzeciwko drzwi wejściowych mamy to piękne lustro, które jednocześnie odgradza nam strefę dzienną tego mieszkania od strefy nocnej, którą rozpoczynamy oglądając łazienkę.
Zobaczcie, jakie to jest piękne pomieszczenie. Nawiązuje swoją stylistyką do reszty wykończenia mieszkania. Mamy tutaj motyw marmuru, tą piękną, ozdobną tapetę, no i dalej elementy ciepłego brązu. I tutaj również zauważalny jest atut tego mieszkania, czyli mnóstwo miejsca do przechowywania. Mamy szafki pod sam sufit, szafkę pod umywalką, no i wnękę idealną na postawienie pralki i suszarki. No i na koniec przechodzimy do najważniejszego pomieszczenia strefy nocnej, czyli głównej sypialni. Jest ona całkiem spora, bo ma prawie 14 metrów, no i znajduje się tutaj jeszcze jedna garderoba. Pomieścicie w tym pomieszczeniu wszystkie najważniejsze rzeczy, czyli łóżko, toaletkę, a przecież szaf nie musicie, bo macie bardzo dużo pomieszczeń do przechowywania. No i warto tutaj też wspomnieć o tym pięknym widoku dalej na panoramę Poznania. I ostatni element, nie znajdujący się w mieszkaniu, ale równie ważny, czyli ta ogromna komórka lokatorska, do której pochowacie rowery, walizki, wszystkie rzeczy, które nie mają być w mieszkaniu. Według mnie zdecydowanie warto mieć takie pomieszczenie. I jak Wasze wrażenia? Mnie osobiście to mieszkanie się bardzo podoba i myślę, że jest idealne na start dla młodej osoby albo dla pary, żeby mieć pierwsze własne M. Mam nadzieję, że również jesteście tego zdania. Oczywiście zapraszam Was do obserwowania, zostawienia lajka lub komentarza. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!